Wydałaś ostatnio piosenkę promującą film Tajemniczy Ogród. Wiem też, że będziesz dubbingowała w tym filmie i pytanie, jak Ty się czujesz w tej roli, bo to jest już zadanie aktorskie.
Tak, dokładnie. Było to dla mnie nowe wyzwanie. Wcześniej dubbingowałam, ale w animacji.
Mhm.
E, w ogóle jest to pierwsza moja taka główna rola mm, w filmie, jeśli chodzi o dubbing.
Mhm.
Dałam ci coś więcej niż sam mogłeś przeżyć. Już nie wiem, czy dalej iść. Naprawdę mam już dość tajemnic.
Było to wyzwanie, ale ja lubię podejmować się nowych rzeczy. E, jeśli chodzi o takie tematy, to, to jak najbardziej lubię doś- nowe doświadczenia, więc naprawdę cudowne, cudowne e, przeżycie.
Mhm. A sama piosenka jak Ci się podoba? Ja oglądałam Twój występ w Pytaniu na śniadanie i przyznam, że miałam ciary.
Dziękuję, bardzo mi miło.
<laughs>
E, Piosenka bardzo mi się podoba. Paweł Pic w ogóle ją skomponował em, dla mnie e, i wraz z nim napisałam tekst, więc też tutaj w ogóle fajnie, że udało mi się w końcu opublikować mm, piosenkę, do której mogłam się jakby przymierzyć też twórczo.
Jako artystka, taka prawdziwa artystka.
Y, Tak, e, również e, współtworzyliśmy ten tekst jeszcze z Magdą Beredą i Bartoszem Zimińskim, e, więc em, m, no, piosenka ma, ma w sobie coś magicznego.
Mhm.
Ta kompozycja po prostu jest e, moim zdaniem idealna do właśnie takiego filmu. Ten film jest naprawdę mega wzruszający.
Mhm.
Już się nie mogę doczekać premiery.
Kiedy premiera?
<laughs> szesnastego października.
Czyli co, idziemy do kin.
Idziemy do kin, a jak?
<laughs>